Mlekowita sterylizuje ludzi o mały włos. dziewiętnastego grudnia na stronie Mlekowity pojawił się komunikat o tym, że wraz z firmą Interfoods rozpoczynają dostarczanie darmowego dodatku do paszy dla krów dla swoich dostawców Bovaer, tak, taka ciekawa nazwa. I ten dodatek ma sprawić, że uwaga, krowy będą puszczać mniej bąków i uratujemy klimat i ziemia przestanie płonąć. Ale to nie koniec historii, ponieważ okazu- są silne podejrzenia, że mleko z takiej krowy sterylizuje ludzi, wpływa znacząco na płodność ludzką. Już następnego dnia, dwudziestego grudnia, ostra akcja w internecie sprawiła, że się wycofali i usunęli komunikat, ale niesmak pozostał. Ja osobiście z Mlekowity nigdy już nic nie kupię za ten numer. I widać, w którą stronę elity światowe chcą.